Sucha krakowska z szynki, Olewnik. Jak powstaje produkt, który kochają Polacy? Starannie wyselekcjonowane mięso z szynki wieprzowej oraz dobór właściwych przypraw, które stanowią jedną z najbardziej chronionych tajemnic firmy Olewnik. I tak rozpoczyna się proces produkcji suchej krakowskiej, której peklowane kawałki mięsa z szynki, połączone z kompozycją przypraw, trafiają do osłonek i przechodzą przez kolejne etapy procesu, takie jak osadzanie, wędzenie, parzenie i suszenie. Wędzenie odbywa się z rębkami wędzarniczymi z drewna bukowego, które gwarantują unikalny kolor wędzenia krakowskiej szynki Olewnik. Po ukończonym procesie wędzenia krakowska z szynki jest przekazywana do suszarni, aby tam spędzić minimum sto godzin w kontrolowanych warunkach i nabrać idealnych walorów smakowych i odpowiedniej struktury. Proces produkcji kończy ostateczne sprawdzenie produktu przez dział kontroli jakości. Szereg parametrów podlega szczegółowej weryfikacji, między innymi stopień wysuszenia, parametry fizykochemiczne kontrolowane na analizatorze FoodScan oraz parametry tekstury. Po spełnieniu wymaganych parametrów produkt zostaje przekazany do pakowania. W zależności od przeznaczenia konsumenckiego sucha krakowska z szynki pakowana jest klasycznie, w całości lub tnąc na pół w wakuum. Sucha krakowska z szynki poddawana jest procesowi plastrowania i pakowania w modyfikowanej atmosferze. Ważne jest, aby w każdym opakowaniu były ekstra cienkie plasterki i znajdowała się ich stała ilość. Procesy pakowania odbywają się w sposób automatyczny z zachowaniem najwyższych standardów bezpieczeństwa. Z powodzeniem trafia do najbardziej wymagających odbiorców, ceniących sobie jakość i unikalny smak naszej suchej krakowskiej szynki. Sucha krakowska to podróż kulinarna sięgająca dziewiętnastego wieku, a pomimo tak długiej tradycji świetnie wkomponowuje się w aktualne trendy rynku spożywczego. Jej droga rozwoju to uosobienie nowoczesnego stylu życia, różnorodnych potrzeb, czy to wyrażanych w gramaturze opakowania jednostkowego, czy też w formie podania, a także miejsca dokonywania zakupu. Ale jest coś, co łączy wszystkich. Miłość do jedzenia, a wiadomo, że jedzenie ma znaczenie.